W dzisiejszym filmiku mam dla Was taki krótki vlog. Będzie to vlog ze sklepu, ponieważ dzisiaj idę kupić nową figurkę koni z Coolecty do Rossmanna. I pomyślałam, że nagram Wam taki krótki filmik, jak tam będę kupować tego konia. Tutaj są wszystkie figurki koni, jakie miałam do tej pory. No i teraz zaraz pójdę właśnie do Rossmanna i kupię jakąś figurkę, więc zapraszam Was do zobaczenia tego vloga, do obejrzenia. Wracam z Rossmanna, kupiłam konie. I pokażę wam w domu.